Zimowe ferie nie muszą być nudne. O moc atrakcji w ciągu dwóch wolnych od szkoły tygodni zadbali pracownicy Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Lidzbarku.
Tegoroczne ferie zimowe w województwie warmińsko-mazurskim, przypadające na czas przełomu stycznia i lutego, wyróżniał niezwykle bogaty program atrakcji przygotowanych przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Lidzbarku. W ciągu dwóch feryjnych tygodni odbyło się w sumie około trzydziestu warsztatów, projekcji, projekcji filmowych, zajęć, akademii tematycznych i oczywiście zabaw animacyjnych adresowanych dla, dla dzieci i młodzieży z Lidzbarka oraz z okolic.
Oprócz zajęć prowadzonych przez lidzbarskich instruktorów odbyły się zajęcia z samoobrony dla dzieci i dorosłych przygotowane przez mistrza Polski i Europy w sportowym jiu-jitsu Wojciecha Dudkowskiego. Z pięknem i tajemnicami okolicznej przyrody można było natomiast zapoznać się w czasie prezentacji przygotowanej przez pracowników Welskiego Parku Krajobrazowego.
Zwieńczeniem pierwszego tygodnia ferii była y, niezwykle barwna y, zabawa dla dzieci i rodziców karnawałowe szaleństwo z piratami. Drugiego zaś y, wycieczka kulturalnym autobusem do zjawiskowego Muzeum Ziemi Nidzickiej, mieszczącego się w gotyckim Zamku Krzyżackim w Nidzicy.
Na miejscu można było zapoznać się z interesującą i przystępnie podaną historią zamku, obejrzeć oryginalne eksponaty z epoki, a także wziąć udział w imprezie otrzęsinowej. Dzieci odwiedziły również wystawę sztuk plastycznych odbywającą się w Nidzickiej Galerii pod Belką.
Podczas naszych ferii odbyło się wiele warsztatów, zajęć dotyczących um, różnych dziedzin sztuki, a mianowicie malarstwa, ręk, szeroko, szeroko pojętego rękodzielnictwa, teatru, tańca, filmu, muzyki. Także i dzieci, i dorośli mogli coś ciekawego znaleźć dla siebie.
Dla tych spośród najmłodszych, którzy nie mogli odwiedzić Lidzbarskiego Ośrodka Kultury, przygotowano zajęcia wyjazdowe. Instruktorzy dotarli do Bryńska, Dłutowa, Jamielnika i Nowego Dworu, realizując program Akademii Sztuki Ludowej oraz ucząc dzieci podstaw warsztatu filmowego.